Się będzie rozpoczynać od Ośrodka Sportu Rekreacji. Jest to trasa, która będzie przebiegać przez Markocice.
Krajoznawcy, miłośnicy ruchu na świeżym powietrzu oraz wszyscy, którzy aktywnie chcą spędzić sobotę, powinni wybrać się na rajd pod tytułem Śladami przeszłości.
Później będzie dobiegać do Jasnej Góry, do pomnika I wojny światowej.
Start o godzinie 9 na Osirze.
Jest to siódma edycja rajdu Śladami Przeszłości. Chcielibyśmy tu zaprosić wszystkich mieszkańców gminy Bogatynia i nie tylko. Start rozpocznie się na Ośrodku Sportu i Rekreacji w Bogatyni o godzinie 9 rano, 11 września. Trasy będą dwie piesze. Jedna będzie na 18 km, druga będzie trasa liczyła 10 km dla takich troszkę słabszych, którzy chcieliby uczestniczyć, więc zostały wytyczone wyjątkowo w tym roku po raz pierwszy dwie trasy. Będzie również trasa rowerowa, około 45 km. Każdy uczestnik po zapisaniu się otrzyma kartę startową, którą będzie musiał po drodze uzupełnić pieczątkami na punktach kontrolnych. Po zakończeniu rajdu każdy uczestnik otrzyma dyplom, jak również będzie mógł skorzystać z poczęstunku na miejscu już na stadionie OSIR. Również będą przeprowadzane różnego rodzaju konkursy,
Wpisowe wynosi 5 zł, można przyjść z marszu, jednak drużyny czy kluby proszone są o wcześniejszą rejestrację.
kluby i różnego rodzaju stowarzyszenia. Jak co roku są to liczne grupy. Wcześniej grupy mogą się zapisać również mailowo z nazwą drużyny i ilością uczestników.
Na rajdzie będzie można wziąć udział w konkursach, to dla chętnych. Pierwszy z nich to konkurs krajoznawczy.
Kolejny konkurs to jest konkurs historyczny, oczywiście o ziemi bogatyńskiej. I drużynę reprezentuje jedna osoba, która będzie też rozwiązywała test, z tym, że tutaj zrobię ten konkurs na trzech poziomach, jeżeli chodzi o wiek. A więc dla najmłodszych uczestników, dla powiedzmy średnich, no i dla dorosłych i dla szkoły ponadpodstawowej, no trochę nieco będzie trudniejszy i też tu przewidujemy dyplomy i nagrody. Kolejny konkurs to konkurs turystyczny, o którym tutaj już dzisiaj też było powiedziane. Tutaj oceniamy całą drużynę, a więc oceniamy także nazwę, jak drużyna jest przygotowana do rajdu, w sensie jakiegoś jednolitego ubioru, także wyposażenie takie podstawowe, więc co powinno być w plecaku, jeżeli chodzi o wyposażenie indywidualne i zespołowe. I tutaj jury trzyosobowe będzie taką drużynę wybierać i także tutaj mamy nagrody i dyplomy. I ostatnim konkursem, który jest punktowany, to jest konkurs strzelecki. Konkurs strzelecki polega na tym, że jedna osoba reprezentuje drużynę i tutaj walczy o punkt dla drużyny.
Na trasie rajdu uczestnicy będą mogli także oczyścić trasę rajdu ze śmieci. W akcję włączyło się Gminne Przedsiębiorstwo Oczyszczania, które przygotowało worki na odpady oraz ciekawe nagrody. Przewidziano także loterię z nagrodami dla najmłodszych uczestników rajdu.